No hejka. Co, zapraszam Was na dzień ze mną, dzisiaj sobie go razem spędzimy. Na początku może trochę monotonnie będzie, bo praca, praca, praca i nauka do matury jeszcze. Trochę muszę nad Google Adsem popracować, Shopify ogarnąć coś na sklepie, parę rzeczy, które nie działają. Dlatego, że ja je robiłem, więc może dlatego nie działają. A tak to co? Kwalifikacja F1 do wyścigów Abu Dhabi. Bardzo ważny. Najważniejszy wyścig sezonu tak naprawdę. Będzie za chwilę już, więc to będzie część dzisiejszego dnia na pewno. I dalej co? Lecimy na miasto, może mi się uda coś z tego nagrać dla Was. No i widzimy się dalej. Hejka. No, Q1 się zaczęło. Na razie Verstappen na pierwszej pozycji, więc całkiem w porządku. Ja raczej nie będę nagrywał nic pomiędzy, tylko już na Q3 się zobaczymy i zareaguję na te wyniki. Mam nadzieję, że będą tak, jak ich oczekuję. A jakby ktoś pytał, za kim jestem, taka mała podpowiedź.
We don't like children's music.
No, no, no. What music are you into? I like this. It's very grown up.
No, widzimy się w Q3. No, jesteśmy po kwalifikacjach. Uśmiech na mojej twarzy mówi jedno. O to mówi. Dokładnie, Max Verstappen pole position. Mogło być trochę lepiej, Lando Norris mógł być trochę niżej, ale też jest cudownie. Teraz co, trochę pracy. Dam wam za chwilę jakiś timelapse z tego, jak próbowałem ogarnąć parę rzeczy. Potem co? Potem lecimy na miasto. No i to chyba będzie tyle z dzisiejszego dnia. Może jeszcze wpadną jakieś zamówienia, może coś ciekawego i postaram się dla was wszystko nagrać. Hejka. Jestem, dogrywam się jeszcze wam później teraz, bo już jestem po całym dzisiejszym dniu, ale wrzucę wam po prostu parę klipów z tego, co udało mi się nagrać, no bo jednak na mieście nie jest tak łatwo nagrywać jak w domu. Podrzucę wam jeszcze pod to jakiś głos, opowiem wam, co się działo i to chyba będzie na tyle. Więc zapraszam do zobaczenia tych paru, paru klipów. Hejka. W drodze na miasto wpadłem jeszcze do galerii obczaić jakieś ciuchy. Trochę ciekawych rzeczy było, czy coś specjalnego? Raczej nie, ale może jeszcze wpadnę. Później ziomale wpadli na pomysł zrobienia wyjść do oktagonu, więc patrzcie, jak to wyszło.
Tu już wpadliśmy na apartament, taki był widok tego apartamentu, całkiem ładna panorama Warszawy. Tutaj wpadliśmy jeszcze do Whisky in the Jar na Marszałkowskiej. Ziomal miał urodziny, więc dostał drinka od kelnerek i od restauracji w prezencie. To już nasze długo wyczekiwane żeberka, półtorej godziny czekania. Śpiewaliśmy mu jeszcze raz 100 lat. No i na tym by się kończył nasz dzień. Siema, dzięki.